Wiktor Rossamen von Lise, dobra. Widzę, że jesteście obaj debilami, więc może prościej. Spróbujcie sobie wyobrazić, że na miejscu tej barmanki jest wasza dziewczyna albo wasza matka. Chcecie mi powiedzieć, że nie zareagowalibyście agresywnie? Nie chce mi się w to wierzyć. Szczególnie, że wiem, jak się, chłopku, zachowujesz na co dzień. To nie jest lubelska mentalność, to nie jest chęć przyjazności, tylko zwykły szacunek do kobiet. Wy serio uważacie, że wasz kolega się zachował odpowiednio? Może, chłopku, jak zobaczę twoja dziewczynę, to jej sobie od tak ona pluje w ryj. I kurwa, skoro ta speluna jest taka chujowa, to na chuj tam nadal chodzicie? Przecież romper z puchu lepiej wam smakuje. W obsranych krzakach. Siedźcie tam dalej! Co? Ty jesteś serio zjebany chłopek XD. No bo tak, twoja matka czy dziewczyna to całkowicie co innego niż jakakolwiek inna kobieta. Spoko, następnym razem jak spotkam któraś z nich, to im napluję w ryj XD. Zobaczymy, jak się zachowasz.